Tak jest. Tam były kiedyś te, ale one się przesunęły, ale. Dobra, i teraz wezyr. A weź tę którąś z tych kopii, które tutaj stoją. Brawa dla nich. Nie wiem, czemu nie umiem się pozbyć wrażenia, że wezyr ma dzisiaj w pysku zupełnie inne wędzidło. I inne kiełzło niż zwykle, ale może mam takie jakieś przewidzenia. Będziemy teraz podejmować znowu, wbijać. I następny jeździec. Jest. Super. O, zwróćcie uwagę, że teraz Mateusz przełożył broń nad szyją konia. Jest? Jest. Brawa wielkie. I uwaga, zostawiamy. Super. Brawo.
Tato, już wiem, czemu tak strzelał.
Proszę, chciałabym, żebyście wyszli z tego zamku dzisiaj z przeświadczeniem, że husaria to nie byli jacyś tam chłopcy ze skrzydełkami, tylko naprawdę technologicznie wyposażona doskonale, bardzo sprawnie działająca maszyna bojowa. To, co widzimy tutaj, to stojaczki, ponieważ podstawową zabawą husarską, która uświetniała różnego rodzaju śluby możnowładców, było hastilidium husarionicum, czyli bieg do pierścienia. Husarze dlatego trenowali tą zabawę, że umożliwiała im ona usprawnianie pewnej umiejętności, czyli trafiania w pełnym galopie w pępek przeciwnika. Pępek jak to pępek, ma około 2 cm kwadratowych, prawda? I wyobraźcie sobie, że w cwale, zwanym dawniej przecwałem, kierujecie tą kopię pod kątem 45 stopni w dół, prosto w pępek jakiegoś gościa, który stoi i próbuje się przed wami obronić. Tak.
Słuchajcie, konie tutaj na tym placu poruszają się skokiem, czyli wolnym galopem. Pomiędzy tym skokiem a przedcwałem jest jeszcze cwał, czyli jest Polska wygra? Ale słuchajcie, tutaj wszyscy to Polacy, chyba że odtwarzamy bitwę pod Byczyną, gdzie husaria była po jednej i po drugiej stronie, ponieważ walczyli ze sobą dwaj kandydaci na króla Polski. Bo tutaj ktoś wznosi okrzyki Polska górą. Jest? Nie ma. Ej, chciałabym też zakrzyknąć Polska górą. Z drugiej strony? Z drugiej strony? Super!
Tato, Dawid ma nabite
Drugie zabrał ze sobą, potoczyło mu się po kopii, ale i tak należą mu się brawa. I Paweł przymierza się. Bach, bach, super! Expedite! Expedite! Jak mawia nasza publiczność, ekspedycja! Jest, brawo! Następna ekspedycja! I Mateusz na Montim. No, Boże. Brawo. Mateusz na Migu oczywiście, czyli na Miguelu. Jeden z naszych husarzy siedzi na zdobycznym koniu, na którym raczej powinien Rajtar lub Dragon jeździć, czyli na Niemcu. O, to jest ten kary koń, Bourbon, pod Aleksandrem Jurkowskim. Zobaczcie, będzie teraz jazda synchroniczna. Te kółka powinny być podjęte równocześnie. Nie mówiąc o tym, że powinny być podjęte. A to kółko... Aha, bo to będą jeździć... Dobra. Jadą. Super, brawa dla nich! Tutaj te kółka były podejmowane z przeciwnych kierunków.
I znowu najazd. I równiutko. I pięknie. Expedite.